Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej liderów Konfederacji. Są z nami przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji Jakub Kulesza oraz wiceprzewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji Krzysztof Bosak. Na dzisiejszej konferencji nasi liderzy zaprezentują projekt ustawy, którą chcemy dzisiaj pokazać światu, pokazać mediom, pokazać wszystkim Polakom. Chociaż dziewiąta kadencja Sejmu jeszcze się nie zaczęła, to Konfederacja już teraz pokazuje, że mamy ręce pełne roboty i zabieramy się do pracy, która czeka nas w nadchodzącej kadencji. Proszę o zabranie głosu przewodniczącego Koła Poselskiego Konfederacji Jakuba Kuleszy.
Szanowni Państwo, nowa kadencja jeszcze się nie rozpoczęła, a już mamy przygotowany pierwszy projekt ustawy, który chcielibyśmy, by został rozpatrzony na pierwszym posiedzeniu Sejmu. Jest to ustawa znacząca, bo jest ona związana z prawdziwą dekomunizacją wymiaru sprawiedliwości. Jest ona związana z nadchodzącymi wyborami trzech nowych członków sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Otóż przygotowaliśmy projekt ustawy, wedle którego w takich instytucjach konstytucyjnych, jak Sąd Najwyższy, jak Naczelny Sąd Administracyjny, takich jak Trybunał Stanu, czy wreszcie Trybunał Konstytucyjny, nie mogą zasiadać osoby, które były funkcjonariuszami Służby Bezpieczeństwa PRL, a także prokuratorami. Jest to związane z informacją, jaka pojawiła się w ciągu ostatnich kilku dni o tym, że kandydatami do Trybunału Konstytucyjnego zgłoszonymi przez Prawo i Sprawiedliwość mają być takie osoby jak pan poseł Piotrowicz, wcześniej prokurator stanu wojennego. W Polsce z uwagi na układ Okrągłego Stołu, układ, który się dokonał w Magdalence, nigdy nie została przeprowadzona prawdziwa dekomunizacja. Ugrupowanie rządzące udaje, że zajmuje się dekomunizacją, a w swych szeregach ma funkcjonariuszy i byłych prokuratorów stanu wojennego PRL. Co więcej, takie osoby są proponowane do tak istotnej instytucji, jaką jest Trybunał Konstytucyjny. W ciągu ostatnich 4 lat mieliśmy do czynienia z nieustającą wojną, próbą przejmowania Trybunału Konstytucyjnego z istną telenowelą. Wybory się skończyły i mamy cios ostateczny, próbę ośmieszenia tej instytucji poprzez umiejscowienie takich osób w szeregach sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Szanowni Państwo, chciałbym, żeby o tej ustawie także wypowiedział się Krzysztof Bosak.
Dzień dobry Państwu. Projekt ustawy, który proponujemy, jest tak naprawdę bardzo prosty, bardzo krótki. To są zaledwie 3 strony z uzasadnieniem, 5 artykułów. Nowelizujemy ustawę na mocy Konstytucji regulującą działanie Trybunału Konstytucyjnego. Ograniczamy osobom, które zasiadały w instytucjach bezpieczeństwa PRL, a więc państwa niedemokratycznego, państwa, które represjonowało własny naród, własne społeczeństwo, osób, które były trybikami tego systemu, który zniewalał Polaków przez ponad pół wieku. Ograniczamy takim osobom możliwość orzekania o tym, co jest zgodne z polską konstytucją, jaki jest zakres naszych swobód obywatelskich, jak ma być stanowione prawo w Polsce. Przypomnijmy, że Trybunał Konstytucyjny ma bardzo wysoką pozycję w polskim porządku ustrojowym. Stoi tak naprawdę ponad parlamentem, w którego gmachu z państwem się spotykamy. Posłowie, większość sejmowa mogą uchwalić dowolną ustawę, prezydent ją podpisać, a następnie Trybunał Konstytucyjny swoją arbitralną decyzją może taką ustawę uchylić moc obowiązywania prawa stanowionego przez polski parlament z podpisem polskiego prezydenta. Jest z naszej perspektywy wykluczone, aby osoby, co do których są tak poważne wątpliwości jak pan Piotrowicz, zasiadały w szeregach tak szacownego gremium, jakim jest Trybunał Konstytucyjny. Niezależnie od wszystkich gier politycznych, które toczyły się wokół Trybunału, uważamy, że trzeba o to dbać, kto tam trafia. Świadectwem braku takiej dbałości jest obecna sytuacja w Trybunale Konstytucyjnym, o której mówiliśmy na konferencji prasowej pod Trybunałem Konstytucyjnym, a mianowicie obstrukcja dokonywana przez panią prezes w sprawie wniosku grupy posłów o zbadanie konstytucyjności przepisów obecnego prawa. Chodzi tutaj konkretnie o ustawę o ochronie życia nienarodzonego. Nie możemy dopuścić do sytuacji, żeby takie osoby, co do których postawy są wątpliwości, a pamiętamy doskonale też postawę pana prokuratora, byłego posła Piotrowicza w Komisji Sprawiedliwości, gdzie regulamin był naginany, gdzie nie było dbałości o standardy. I to wszystko wychodzi właśnie z tych PRL-owskich jeszcze nawyków. Musimy dbać o kulturę prawną naszego państwa, naszego społeczeństwa, jej podnoszenie. Temu będzie służyła nasza ustawa. Zapraszamy wszystkie kluby, łącznie przede wszystkim może z samym PiS-em, do poparcia tego projektu ustawy, który pozwoli spowodować, że kandydaci do Trybunału Konstytucyjnego będą lepsi, ponieważ ci ze złymi nawykami jeszcze wyniesionymi z PRL zostaną w sposób naturalny na mocy tej regulacji odfiltrowani.
Czy mają Państwo pytania?
Jeżeli chodzi o pana wicepremiera Gowina, który jest w Zjednoczonej Prawicy, dzisiaj powiedział, że on nie wiedział, że są takie kandydatury zgłoszone. Czy państwa zdaniem to może, o czym świadczy to państwa zdaniem, o czym to może świadczyć? Że nie konsultowano tego z Porozumieniem i czy ewentualnie chcielibyście przekonywać Porozumienie albo pana Gowina osobiście do tego, aby poparł państwa ustawę?
Sytuacja z typowaniem tej trójki kandydatów, o której od wczoraj rozmawiamy, jest ogólnie dziwna. Również mieliśmy wypowiedź rzecznika PiS-u, który próbował dystansować się od tych kandydatów, wskazując, że to parlament nominuje do Trybunału Konstytucyjnego, a nie partia rządząca. No oczywiście są to gry w obrębie partii rządzącej, w obrębie obozu rządzącego i są to gry pokazujące niepoważne traktowanie wyborców, niepoważne traktowanie opinii publicznej. Oczywiście gdyby PiS zaprezentował te kandydatury przed wyborcami, prawdopodobnie tych wyborów mógłby tak wysoko nie wygrać. I to jest nie pierwsza sytuacja, kiedy tak zwani koalicjanci, tak naprawdę kiedyś, przypomnę, nazywano pozycję takich wewnętrznych koalicjantów obozu władzy przystawkami, dowiadują się z mediów o tym, jakie decyzje zapadają w ośrodku rządowym. W ośrodku rządowym, który nie mieści się niestety w kancelarii premiera na Alejach Ujazdowskich, ale mieści się w siedzibie partii przy ulicy Nowogrodzkiej. W związku z czym jeszcze raz chcemy zaapelować o poważne traktowanie wyborców i poważne traktowanie naszego państwa, które jest dobrem wspólnym wszystkich Polaków i nie może być prywatyzowane na rzecz jednej partii, czy nawet nie na rzecz tej partii, ale po prostu jej prezesa.
Proszę jeszcze o informację, jak państwo oceniają to, że nie ma innych kandydatów ze strony opozycji, również ze strony Konfederacji, ale to wynika z chyba czynników proceduralnych, prawnych, jeżeli chodzi o Konfederację. No i jak to wpłynie, jeżeli właśnie są takie kontrowersyjne kandydatury, a no innych już chyba nie można zgłaszać.
No, brak innych kandydatów ze strony opozycji moim zdaniem świadczy o słabości. No, nawet fakt nieposiadania większości w parlamencie nie jest powodem, by nie zgłaszać własnych kandydatur. Opozycja, ta największa w formie Platformy Obywatelskiej, mogłaby zgłosić jakiegoś ponadpartyjnego kandydata cieszącego się dobrą reputacją i tym samym przekonać może kilku posłów klubu Prawa i Sprawiedliwości, w tym posłów związanych z Jarosławem Gowinem, który zdziwiony jest propozycjami własnego klubu, by te niezależne kandydatury poprzeć. My jako Konfederacja nie mamy wymaganej liczby posłów uprawniającej do zgłaszania kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego, ale gdybyśmy mieli wymaganą liczbę posłów, to z pewnością takiego kandydata byśmy zgłosili. Jedną z propozycji, jakie się pojawiały także ze strony liderów Konfederacji co do zmiany przepisów dotyczących Trybunału Konstytucyjnego, był przepis, który by mówił, że wybór członka sędziego Trybunału Konstytucyjnego musiałby być dokonany większością 3/5 Sejmu, dzięki czemu udałoby się uniknąć tak niepoważnych i ośmieszających tę instytucję propozycji jak pan Piotrowicz czy pani Krystyna, profesor poseł Krystyna Pawłowicz. Ważnym, myślę, że tutaj aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest fakt, że to sami wyborcy PiSu dokonali dekomunizacji, nie wybierając pana Piotrowicza na posła. Natomiast widzę, że liderzy Prawa i Sprawiedliwości chcą dokonać komunizacji Trybunału Konstytucyjnego. Nasza ustawa nowelizująca przepisy dotyczące Trybunału Konstytucyjnego, Trybunału Stanu, Sądu Najwyższego właśnie będzie tą prawdziwą dekomunizacją, której, wydaje mi się, także domagają się wyborcy PiSu, o czym świadczy tak słaby wynik pana Piotrowicza w wyborach do Sejmu na posła.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.